Mówił na tyle głośno, że, że będą mnie słyszeć wszyscy i bez tego. No i mamy start. Proszę Państwa, do zerwania, czyli było efektywnie, a nie efektownie. A właśnie tak powinno być. Ja sobie przejdę, żeby zerknąć, jak to wygląda. Bardzo delikatnie, tak naprawdę. Na pudze się dzisiaj przy tej próbie widzę, no ale trudno. Wyjechał teraz gdzieś precz, to widzieć go nie będę. Jeszcze raz. Nie, bardzo, bardzo ładnie i bardzo efektywnie uważam. Także zobaczymy, chyba ten czas powinien być dobry. Tutaj należy przytrzymać, żeby urządzenie nie odjechało do zewnętrznej, bo tutaj wtedy będzie strata. Także wszyscy, którzy zastanawiają się, dlaczego tak, tak delikatnie, to od razu odpowiadam, bo to byłby czas był dobry. Bo tutaj się walczy o zwycięstwo, a nie o coś dla nas, czyli o pokaz. Jest kałat.